Witam w serii podcastu Akademii Liderów Sprawiedliwości, w której rozmawiamy o zmianach w prawie, o ich wpływie na nasze życie, a także o tym, jak przeciwdziałać przestępczości. Sprzedaż alkoholu nieletnim. Wzrost przestępczości, alkohol jest dosyć częstym, częstym towarzyszem naszych imprez, że tak powiem. Więc jeżeli mamy rozmawiać o nieletnich, to wydaje mi się, że dobrze by było statystycznie w ogóle wyjść od naszego społeczeństwa. Powiedz mi, Maćku, no Maciek Szatkowski jest naszym dzisiejszym gościem. gościem. Witaj.
Witam, cześć Kamilu.
Powiedz mi, Maćku, jak to wygląda w naszym społeczeństwie? Czy w ogóle są jakieś statystyki, które odzwierciedlają to, jak się prezentujemy, nie wiem, na tle Europy, pod względem spożywania alkoholu?
Oczywiście, że są. Co roku przeprowadzane są przez Państwową Agencję Rozwiązywania Problemów Alkoholowych badania odnośnie spożycia alkoholu wśród naszego społeczeństwa. Jesteśmy też uczestnikami programu Unii Europejskiej, który też stara się to monitorować z roku na rok. I badania, do których udało mi się dotrzeć, ankiety, statystyki, są z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, według których wynika, że średnie spożycie per capita w Polsce alkoholu w danym roku wynosiło dziewięć i siedem litrów na głowę, co plasuje nas trochę powyżej średniej spożywania alkoholu w Europie, co jest powiedzmy w miarę dobrym wynikiem. Dla zobrazowania, żeby było wiadomo, bo dziewięć i siedem litrów alkoholu, czystego alkoholu na głowę, odpowiada to mniej więcej ilości stu dziewięćdziesięciu piw rocznie.
Mhm. Czyli tak jak czasami są takie, przy, takie żarciki na nasz temat, tak? To znaczy, że mamy społeczeństwo, które pije, to tak jakby na tle Europy wypadamy całkiem nieźle.
Tak, na tle Europy wypadamy całkiem nieźle, ale warto też jest podkreślenia to, że Europa na tle całego świata no już nie wypada tak dobrze. <laughs> Więc to też jest pewnego rodzaju problem i wydaje mi się, że te żarty też powstają po prostu z pewnego rodzaju, z pewnej takiej szerszej kultury picia, ponieważ jest różnica między częstszymi wyjściami na mniejszą liczbę piw, a rzadszymi wyjściami na większą liczbę piw. <laughs>
No tak, ale ciężko też porównywać w ogóle nasze kultury, no bo tak, Europa, rozumiem, możemy jakoś, nie wiem, ze Stanami, pewnie tutaj się porównywać, no ale z Afryką to w ogóle nie mamy tutaj żadnego porównania.
Mhm. No tak.
Z Azją też nie, bo oni jakby inaczej alkohol spożywają jednak, nie?
No tak, jest, jest pewna różnica i wydaje mi się, że właśnie też z tego to wynika, że u nas po prostu ten alkohol był zawsze i był właśnie w takich ilościach spożywany, że po prostu do teraz to zostało.
Tak czy inaczej, to jeżeli zamykamy się na tle Europy, to jak wypadamy w porównaniu do naszych sąsiadów, którzy mają kult piwa?
E, więc tak, e, Czesi zdecydowanie nas wyprzedzają. <laughs> To wydaje mi się, że nie jest zaskoczenie. Czesi są jednym z państw europejskich, które spożywa, które spożywa największe, najwięcej alkoholu przez piwo. E, Irlandczycy również też piwo, mhm. kultura picia piwa też spożywają no, niezliczone ilości tego piwa. I tak samo Niemcy. Niemcy też nas wyprzedzają pod względem ilości pi- picia piwa.
No tak, to, to też takie to oczywiste.
Czyli tak, dos, dość, dość, dość oczywiste. My plasujemy się, z tego co pamiętam, na miejscu mniej więcej jakimś piątym, szóstym pod względem samego spożycia piwa.
Dobrze, to nieletni. Jak wygląda to w, w tutaj, w tych statystykach? To znaczy, czy często w ogóle na jakim etapie mniej więcej statystycznie jest ta inicjacja?
A więc tak, tak jak już się powoływałem właśnie na Państwową Agencję Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, ona również monitoruje spożycie alkoholu wśród osób nieletnich i według danych właśnie też z dwa tysiące dziewiętnastego roku, które były przeprowadzone na dosyć reprezentatywnej próbie wśród młodzieży, wykazane zostało, że młodzież w wieku od piętnastego do szesnastego roku życia to osiemdziesiąt procent tej młodzieży już miało swoją inicjację alkoholową w tym wieku, już spożywało w wieku piętnastu do szesnastu lat chociaż co najmniej raz alkohol, a jeżeli chodzi o młodzież w wieku siedemnastu do osiemnastu lat, to było aż dziewięćdziesiąt sześć procent.
No, czyli jakby próba była chyba dość duża, bo wydaje mi się, że dobrze odzwierciedla statystyki tak naprawdę realny.
Tak, wydaje mi się, tak. Plus należy jeszcze nadmienić, że było też dodatkowe pytanie, w którym, e, które brzmiało w ten sposób, czy dana osoba w ciągu ostatnich trzydziestu dni od przeprowadzenia badania spożywała alkohol. I jeżeli chodzi o młodzież w wieku piętnastu do szesnastu lat, to jest czterdzieści dziewięć procent, co druga osoba powiedziała, że spożywała. A jeżeli chodzi o młodzież między siedemnastym a osiemnastym rokiem życia, to aż siedemdziesiąt sześć procent osób też powiedziało, że spożywa, mhm. spożywało ten alkohol.
Okej. No, wydaje mi się też, to znaczy, czyli tak, mamy dość duże zjawisko spożywania i dość wcześnie następuje sama inicjacja.
Mhm.
Na tle Europy źle to nie wygląda, ale wydaje mi się, że tak jakby z perspektywy im dalej w las, jak się mówi czasami, to znaczy im te osoby są starsze, tym jakby to spożycie alkoholu chyba maleje, prawda?
Tak, wydaje mi się, że też tak jak ja zauważam to u swoich rówieśników, tak jak ty zauważysz to u swoich rówieśników, mam wrażenie, że już częściej nie, nie wygląda to w ten sposób. Nasze spotkania towarzyskie, wszelkiego rodzaju imprezy, uroczystości nie wyglądają w ten sposób, jak to miało miejsce, załóżmy te w okresie, przynajmniej u mnie osiemnastkowym, że przychodziliśmy, spożywaliśmy ten alkohol w dosyć dużych ilościach i no, nie oszukujmy się, no nie było to jakieś bardzo kulturalne picie. To teraz już widzę, jak nie wiem, spotykam się ze swoimi znajomymi, jak rozmawiam z innymi znajomymi, czy w naszym w ogóle e, kręgu właśnie e, wiekowym, że często na te spotkania przyjeżdża się samochodem, albo w ogóle się przychodzi, nie spożywa się tego alkoholu i dosyć popularne w ostatnim czasie, mam wrażenie, też już też w mediach e, stają się napoje bezalkoholowe, czyli pewnego rodzaju próby, substytuty, na przykład wszelkiego rodzaju teraz rozpowszechnione piwa zero.
Piwo zero to w ogóle jest taki niesamowity, niesamowity w ogóle w społeczeństwie osiąga sukces tak naprawdę, jakby się zastanowić, no bo to jest tak, smakuje trochę jak piwo, często te podstawowe niesmakowe, tak, smakują jak piwo, jest w tej samej butelce, w której dostajemy piwo, to często, no chyba że są mniejsze, no ale powiedzmy, że to jest nadal szkło i nie ma alkoholu i, i na tym polega ten fenomen po prostu, ale społeczeństwo jest, duża sprzedaż jest w ogóle chyba z samego piwa bezalkoholowego.
Tak. Tak, zwłaszcza tak jak Ci mówiłem, teraz to zyskuje, zyskuje to popularność. Ja sam też często zdarza, często, no zdarza mi się na imprezach właśnie spożywać piwo zero.
Mhm.
Wydaje mi się, że to gdzieś siedzi tam głęboko w podświadomości, głęboko w psychice, że po prostu trzymasz tę butelkę, i czujesz się, że nie wyróżniasz się pośród innych, że sto, stoisz w tłumie, stoisz w grupce osób, każdy z was trzyma butelkę, ty też trzymasz tę butelkę, niby nie ma alkoholu, ale podświadomie ty też masz tę butelkę, jesteś taki sam jak oni, jakby jesteś na tej trochę samej płaszczyźnie.
Tak, z tłumu. Mhm. Tak, nie ma tutaj tego ostracyzmu wtedy.
Tak, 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 tak.
Mhm.
To tak samo jak wychodzisz na papierosa, a nie palisz. To też jest zupełnie inna kwestia. <laughs>
Tak, no tak, tak, można tak porównać do tego. Mm, w ogóle to jest ciekawe, bo pojawiają się też piwa Zero Active, nie wiem, czy widziałeś, to znaczy, bo one bardzo, do-, piwo samo sobie bardzo dobrze nawadnia, tak, ma wiele minerałów, więc jeżeli nie ma tego alkoholu, no to powiedzmy, że mamy taki idealny napój, który jest dobry na ciepłe dni.
Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Dokładnie tak. Na orzeźwienie, ciepłe dni, zwłaszcza jak tam jeszcze są jakieś właśnie te piwa bezalkoholowe smakowe. Każdy może sobie wybrać, bo naprawdę teraz ta oferta, jak jeszcze sobie sięgam pamięcią do tego, co było trzy cztery lata temu, to teraz jest ogromna ta oferta.
Jest tak, bardzo szeroki zasób.
Kiedy było, nie wiem, powiedzmy trzy jakieś podstawowe piwa zero tyle, teraz jest ich mnóstwo.
Mhm.
I naprawdę zyskują one na popularności. E, więc wydaje mi się, że tak, że to jest pewnego rodzaju taka tendencja, która teraz istnieje w naszym społeczeństwie.
Teraz jest do-, jeszcze słyszałem, em, chyba wczoraj reklamę, że będzie wypuszczony też energetyk. E, piwo energetyczne, że tak powiem. Chyba przez Tigera ma być wypuszczone.
No.
Tak mi się kojarzy.
Może być, ale nie wiem, czy też słyszałeś, że energetyki od przyszłego roku już też nie będą dostępne dla młodzieży. Będą, będą sprzedawane powyżej osiemnastego roku życia dopiero.
To też jest niesamowite swoją drogą, prawda?
No.
Ale wiem, że mają osoby tendencję do y, przesadzania z tymi energetykami.
Tak.
Sam jak miałem sesję jeszcze na studiach, to też pamiętam swój zestaw startowy, to znaczy czekolady, y, jakieś chipsy, wiadomo, jakieś przekąski, no i energetyk. Najczęściej ta, y, ta plastikowa taka duża butla.
No nie, to ja, ja zdecydowanie jestem e, z zespołu kawy. Jestem fanem kawy i kawa to dla mnie jest naprawdę źródło właśnie energii.
Mhm.
I energetyki nigdy mnie nie przekonywały też przez to, że mhm. są słodkie i no, dużo się o tym słyszy. To, to, zresztą to jest prawda, że szkodliwe przede wszystkim do, do, do serca.
To prawda, ale ja w ogóle sam po prostu lubię smak samego energetyka, to znaczy tego podstawowego, bardzo mi smakuje, a tak to też jestem kawoszem, tylko ym, przy energetyku nie masz tego, wydaje mi się, że ten zjazd po kofeinie nie jest tak bardzo odczuwalny jak y, w sytuacji, kiedy napijesz się dużo kawy, bo jak przesadzisz z kawą, no to od razu czujesz taki nerwowy człowiek jest po prostu, prawda?
No,
A później jest ten zjazd i po kilku filiżankach po prostu masz, yy, nagle ci się zaczyna chcieć po prostu spać, nie?
no racja. No.
Jesteś bardzo zmęczony.
No jest, jest coś takiego, chociaż też ciężko mi powiedzieć, bo ja w sumie energetyków to pff, nie pamiętam nawet, kiedy ostatnio piłem, z rok, dwa, naprawdę bardzo, bardzo rzadko spożywam energetyki.
Mhm. No dobrze, ale to wróćmy teraz do y, naszego tematu.
No.
To znaczy tak, mamy piwo zero, y, sprzedaż nieletnim, bo niektórzy mówią, że powinno być zabronione, tak? Bo to jest nadal piwo, tylko że ma zero procent.
No. To znaczy właśnie tak, no według ustawy, powołujemy się na ustawę o wychowaniu w trzeźwości i przeciwdziałaniu alkoholizmowi, mamy artykuł czterdziesty szósty, który stanowi, że napojem alkoholowym jest produkt przeznaczony do spożycia zawierający alkohol, alkohol etylowy pochodzenia rolniczego w objętości przekraczającej pół procent objętości tego alkoholu.
E, piwa zero, owszem, zdarzają się takie, które mają śladową ilość alkoholu, ale piwa zero, zero z reguły i z samego swojego przeznaczenia nie przekraczają tego pół procent objętości, czyli nie wpisują się w definicję napoju alkoholowego, mhm. czyli nim nie są.
Czyli w ogóle nie są piwem tak naprawdę.
Czyli w ogóle nie są piwem, są po prostu, dlatego też często widzimy, jak na przykład, nie wiem, otwiera się na osiedlu nowa Żabka, która jeszcze nie ma zezwolenia na sprzedaż alkoholu, to piwa zero już, już, już stoją, bo na niej też to jest kolejna, to jest kolejny skutek tego, że nie jest napojem alkoholowym, nie potrzebujesz na nie zezwolenia, czyli od razu możesz je sprzedawać po prostu.
To zerówki. Mhm.
Więc nie jest to napój alkoholowy, czyli w myśl samych, samego prawa nie ma żadnej normy czy przepisu prawnego, który zabraniałby ci jako osobie małoletniej kupowanie takiego alkoholu. I nie ma takiego przepisu normy prawnej, która, zabra- która zabraniałaby sprzedawcy sprzedaż takiego napoju. Tutaj pozostają tylko kwestie tylko i wyłącznie moralne, etyczne, czy sprzedawanie, czy umożliwienie, czy umożliwienie kupowania tego typu napoi dla młodzieży nie jest pewnego rodzaju zachęceniem do wcześniejszej inicjacji. Tylko tak jak mówiliśmy na wstępie, no ta inicjacja ze zwykłym alkoholem już następuje <laughs> nawet w wieku piętnastu lat zazwyczaj, albo szesnastu, czyli no, nie możemy tu mówić o inicjacji albo zachęceniu do spożycia alkoholu, skoro on już na tym etapie istnieje. Więc może to jest pewnego rodzaju droga do tego, żeby ta inicjacja następowała później, może żeby to było krok po kroku, że najpierw piwo bezalkoholowe, a później e, po prostu zwykły już alkohol. Może to jest pewnego rodzaju rozwiązanie, ale wydaje mi się, że przez to, że to jest na tyle nowa sprawa, jeżeli chodzi o powszechność, no to po prostu musimy poczekać i czas pokaże.
Mhm. No tak, a z drugiej strony moglibyśmy mieć też odwrotny skutek, no bo jeżeli byśmy wprowadzili teraz na przykład zakaz sprzedaży pi- tego piwa bezalkoholowego nieletnim, no to w sytuacji, kiedy on ma wybór pomiędzy zakazem a zakazem, tak?
No.
To znaczy zakaz alkohol, zakaz piwo, które tak naprawdę nie ma alkoholu w środku, no to bardzo możliwe, że weźmie z alkoholem, prawda?
No to bierze alkohol. No właśnie, no co to za różnica dokładnie.
Mhm.
Więc no tak, to jest kolejna kwestia.
No dobrze, to jak wygląda teraz, powiedz mi, sprzedaż nieletnim tego alkoholu? To znaczy, wiadomo, zawsze jest plakietka, nie sprzedajemy, nie?
No tak. Tak, no ogólnie tutaj też znowu się odwołujemy do ustawy o wychowaniu w trzeźwości i przeciwdziałaniu alkoholizmowi. I tutaj z kolei jest artykuł piętnasty, który stanowi, że sprzedawca, sprzedawca nie może sprzedać bądź podawać alkoholu osobie, w stosunku do której jest podejrzenie, że znajduje się w stanie nietrzeźwości, osobie do osiemnastego roku życia, i zaraz Ci powiem, dlaczego to jest istotne, że to jest osoba do osiemnastego roku życia, na przykład nie nieletni, oraz nie może sprzedawać pod kredyt bądź pod zastaw. I od razu paragraf drugi mówi o tym, że w sytuacji, w której istnieją wątpliwości co do wieku nabywcy, to sprzedawca ma uprawnienie do poproszenia o dokument potwierdzający tożsamość. No i tak, pierwsza rzecz jest to, oso- jest to osoba do osiemnastego roku życia, ponieważ posługując się dosyć powszechnie sformułowaniem nieletnim, no to jest sformułowanie karnistyczne, karnoprawne, Mhm. czyli to jest osoba, która ukończyła siedemnasty rok życia. No jak ukończysz siedemnasty rok życia, no to nie możesz kupić tego alkoholu, czyli jakby być tutaj tak jurydycznie stricte poprawnym, no to jest nie, złe określenie.
Mamy gapę.
E, masz określenie osoba pełnoletnia, ale też istnieje taka jedna sytuacja, przynajmniej jedna, o której ja mogę sobie teraz w tym momencie przypomnieć, że w momencie, w którym masz szesnaście lat i zawierasz związek małżeński, możesz być pełnoletni, no ale nie kupisz alkoholu, bo masz szesnaście lat, więc dlatego jest tutaj posłużenie się precyzyjne samym wiekiem do osiemnastego roku życia, żeby nie było żadnych wątpliwości.
Możesz, już jesteś traktowany jako pełnoletni.
I w sumie można się odwołać do cywilistycznego powiedzenia po prostu osoba małoletnia, czyli osoba do osiemnastego roku życia. Kolejną kwestią jest to, że w ustawie jest wskazane, że w razie tych wątpliwości jest to dokument potwierdzający tożsamość. Czyli nie mamy mowy o dowodzie osobistym, tak jak niektóre sklepy wymagają, że musi być konkretnie dowód, tylko to musi być dokument potwierdzający tożsamość. Czyli może to być prawo jazdy, może to być legitymacja studencka, czasami może to być legitymacja szkolna, ponieważ przynajmniej ja w liceum skończyłem już osiemnaście lat, czyli też mogłem kupować alkohol na legitymację szkolną.
Może być legitymacja nawet. Mhm.
A wydaje mi się, że istnieje takie ogólne przeświadczenie, że w takiej sytuacji nie mogę ci sprzedać alkoholu, ponieważ nie masz dowodu osobistego. No to jest błędne przeświadczenie. Jeżeli to jest rzeczywiście dokument państwowy, który, do którego no nie mamy wątpliwości, że no jest rzetelny, że zawiera prawdziwe informacje, no to sprzedawca ma wtedy obowiązek sprzedania ci ten alkohol. Nie, nie może tutaj mhm. właśnie tego alkoholu przed tobą, że tak powiem, ukrywać, nie może ci go nie wydać.
Okej, to skomplikujmy trochę ten nasz case. To znaczy sprzedawca widzi przez okno, że osoba, do której jakby wie, że nie jest ona, nie ma tego osiemnastego roku życia, no załóżmy, że to jest syn sąsiada i wiemy, że to jest piętnastolatek. No i teraz ten piętnastolatek rozmawia z jakimś pełnoletnim i prosi go, bardzo możliwe, że go prosi przynajmniej, o to, żeby mu kupił alkohol. No i ta osoba pełnoletnia wchodzi i chce kupić alkohol. No i teraz sprzedawca połączył te fakty i stwierdzi, doszedł do przekonania, że ten alkohol pewnie jest dla tego piętnastoletniego syna mojego sąsiada.
No tak, no takie sytuacje, no wiadomo, zdarzają się i jakby ocena takiej sytuacji zawsze zależy od konkretnego stanu faktycznego. Czy widzieliśmy tę sytuację, właśnie tak jak mówisz, czy znamy tę osobę i jest tu wiele rzeczy, które trzeba wziąć pod uwagę. No ale jakby nie patrzeć, podchodzi do nas osoba pełnoletnia. Nawet jak spytamy się jej o, o to, żeby nam okazała ten dokument potwierdzający tożsamość, okaże nam go, widzimy, że jest to osoba pełnoletnia, no to musimy sprzedać ten, jakby musimy, no sprzedajemy ten alkohol, a jeżeli my mamy właśnie uzasadnione podejrzenie do tego, że ten alkohol będzie pod, y, przeznaczony dla osoby małoletniej, to możemy wtedy po prostu od razu powiadomić policję, która od razu powinna przyjechać i która powinna całą sytuację wyjaśnić. Albo możemy już nawet wcześniej zawiadomić tę policję, żeby ona już była przy tym miejscu zdarzenia, żeby po prostu uniknąć, załóżmy, rozpijania małoletniego.
Czyli clue jest takie generalnie, że nie mamy podstaw, jeżeli, nawet jeżeli domyślamy się, że taka sytuacja ma miejsce, to i tak nie mamy podstaw, aby odmówić sprzedaży alkoholu tej osobie pełnoletniej.
No tak, to czy czysto teoretycznie e, moglibyśmy odmówić sprzedaż i od razu e, zadzwonić na policję i poczekać na przyjazd policji, ale w momencie, w którym e, nasze, e, nasze przeświadczenie okazałoby się mylne, czyli po prostu akurat okazało się, że ten pełnoletni znał się z synem naszego sąsiada, tak jak mówiłeś, i zamienili po prostu ze sobą dwa zdania i ten małoletni poszedł dalej, a osoba pełnoletnia chciała dla siebie kupić na przykład kilka piw na, do oglądania meczu, to grozi nam czysto teoretycznie sankcja za ukrywanie towaru, za niewydanie towaru, to jest po prostu grzywna dla sprzedawcy, no ale to już jakbyśmy byli tak stricte jurydyczni. Ale zawsze, jeżeli istnieje uzasadnione podejrzenie, no to już możemy nawet na tym etapie powiadomić policję, powiedzieć, że nie sprzedam panu, powiadam policję, no tylko wtedy ewentualnie narażamy się na tą dodatkową, dodatkową e, sankcję.
Temat sankcji. Jeżeli poruszyłeś temat sankcji, no to wydaje mi się, że ostatnim naszym punktem tej rozmowy dzisiejszej będą właśnie sankcje. To znaczy sankcje dla e, sankcje raz dla małoletniego, to znaczy dla osoby poniżej osiemnastego roku życia, która kupuje ten alkohol, dla, oso- dla sprzedawcy, która mu sprzedała, no i ewentualnie dla tej osoby, która pośredniczyła w tym procederze.
A więc tak, e, sankcje są też według mnie dotkliwe, ale ta dotkliwość, nawet, nawet była ta dotkliwość przedmiotem rozważań Trybunału Konstytucyjnego, czy to nie jest zbyt duża i daleko idąca ingerencja w wolność działalności gospodarczej, ponieważ w sytuacji, w której sprzedawca sprzedał osobie małoletniej napój alkoholowy, to automatycznie jakby bez, jakby, jakby automatycznie ex lege idzie za tym, jeżeli zostanie to wykazane, konsekwencja taka, że przedsiębiorca traci automatycznie zezwolenie na sprzedaż tego alkoholu, które jest wydawane przez organ wykonawczy gminy i nie może się ubiegać o, to, o ponowne wydanie zezwolenia przez kolejne trzy miesiące.
Mhm.
Czyli jest przez trzy miesiące jest bez alkoholu, a w momencie, w którym załóżmy mamy sklep, który w dużej mierze, no nie oszukujmy się, to są ogromne dochody, które są, są, które są, tak, które są generowane właśnie przez sprzedaż alkoholu, to dla takiego przedsiębiorcy może to w ogóle oznacza, oznaczać jakąś upadłość.
Bez alkoholu po prostu. No to taki typowy monopolowy na osiedlu, nie? Gwóźdź, gwóźdź do trumny.
Tak, dok- dokładnie.
Mhm.
Więc to było przedmiotem, czy to nie jest zbyt dotkliwa sankcja dla przedsiębiorcy, ale jednak Trybunał Konstytucyjny stwierdził, że wpływ alkoholu na małoletnich jest na tyle istotny, a dochody ze sprzedaży alkoholu są na tyle duże, że jest to sankcja e, proporcjonalna w stosunku do ograniczenia tego prawa, do, do ograniczenia e, swobody wykonywania do e, działalności gospodarczej. Jeżeli chodzi o samą, bo to jest sankcja administracyjna, jeżeli chodzi o sankcję już, jeżeli mówimy o sankcji karnoprawnej, to sprzedawcy grozi też z ustawy o wychowaniu w trzeźwości przeciwdziałaniu alkoholizmowi, kara po prostu jako sankcja, jako grzywna. Już pomijając sankcje ewentualne polegające na zwolnieniu dyscyplinarnym z pracy przez przedsiębiorcę, to sama ustawowa sankcja polega po prostu na wymierzeniu kary grzywnej. Co więcej, kara grzywny może również dotyczyć samego przedsiębiorcy, tylko on odpowiada za nadzór. Jeżeli nie dochował należytego nadzoru nad swoim pracownikiem, czyli załóżmy nie poinformował go o tym, nie zapoznał go z regulaminem, z normami i wszelkiego rodzaju regulacjami, on również, na niego również może zostać nałożona sankcja w postaci grzywny.
Jeżeli chodzi jeszcze o odpowiedzialność, załóżmy, tego pośrednika, mhm.
Pośrednika.
ewentualnie czasami można to, jeżeli mamy świadomą sprzedaż, powiedzmy, ponieważ ta sankcja jest uniezależniona od winy, czyli załóżmy, może być to niedbalstwo, wszelkiego rodzaju jakby tutaj postaci winy wchodzą w grę. Jeżeli chodzi o sankcję karnoprawną, to mamy artykuł dwieście ósmy kodeksu karnego, który, yy, który reguluje rozpijanie małoletniego. I rozpijanie małoletniego polega na ułatwieniu dostępu do tego alkoholu, polega na nakłanianiu do spożycia tego alkoholu i właśnie rozpijanie, tak jak też kojarzysz, rozpijanie, wydawałoby ci się, że to musi być jakiś ciąg, że kilka razy to musi nastąpić, ale Sąd Najwyższy stwierdził, że rozpijanie może być nawet jednorazowym działaniem.
Jedno raz też słyszałem właśnie o tym.
No, że to jest jednorazowe, jednorazowe działanie, które po prostu musi tak wpłynąć na sferę psychiczną tej osoby, które w tak dużym stopniu musi na niego wpłynąć, że istnieje uzasadnione prawdopodobieństwo, że jeszcze raz będzie chciała sięgnąć po ten alkohol, że coś się zmieni w jego osobowości i po prostu to jest na tyle duży wpływ, zwłaszcza nie wiem, dla osoby piętnastoletniej, że wystarczy jednorazowa taka akcja jak rozpijanie. I tutaj mówimy o sankcji grzywny, ograniczenia wolności, bądź nawet pozbawienia wolności do lat dwóch, jeżeli chodzi o rozpijanie.
Czyli bardzo restrykcyjne generalnie podchodzą do jakby ustawodawca do tego podszedł.
E, tak. Tak. I jeżeli chodzi o ostatnią odpowiedzialność samych małoletnich, to jest teraz ta nowa ustawa, która zastąpiła starą o, o odpowiedzialności nieletnich, w zeszłym roku weszła w życie, jeżeli chodzi o resocjalizację, ustawa o resocjalizacji. I ona głosi, no, odwołuje się w dużej mierze po prostu do poprzedniej swojej ustawy, do poprzedniej ustawy. Po pierwsze tak, zależy od tego, ile razy, z jaką częstotliwością, w jakich okolicznościach ten małoletni spożywał ten alkohol. Ale załóżmy na takie, podstaw-, takie podstawowe jednorazowe spożywanie alkoholu, no to możemy powiedzieć, bo sam fakt spożycia alkoholu może już być uznany jako demoralizacja sama w sobie. E, Więc za taką demoralizację może dostać po prostu jakąś naganę, zobowiązanie się do jakiegoś konkretnego działania, nadzór rodzicielski, opiekuńczy, tak, ewentualnie jeżeli to jest poważniejsza sprawa, nadzór kuratorski może tutaj już wchodzić w grę, nadzór jakiejś organizacji społecznej, może to być ośrodek wychowawczy nawet, wszystko zależy od stopnia, ośrodek leczniczy, jeżeli już to jest na tyle, jeżeli został on już na tyle uzależniony, jeżeli ma już problem z tym alkoholem w tak młodym wieku, no to już może wchodzić właśnie w ośrodek leczniczy w grę.
Mhm. Pewnie kurator jakiś.
Wszelkiego rodzaju te środki właśnie wychowawcze pod tym względem.
Mhm. Czyli jakby podsumowując naszą rozmowę, alkohol jest wszechobecny, szczególnie u osób, no, to tak, szczególnie u osób tych poniżej osiemnastego roku życia, no to w tym przedziale siedemnaście osiemnaście, tak, jest największy. piętnaście szesnaście i tak już jest inicjacja alkoholowa, mhm. Więc jeżeli mm, nie da się tak skutecznie przeciwdziałać temu zjawisku prawnie, to pewnie najlepiej byłoby po prostu poprzestać na samej edukacji w tym zakresie.
Tak, wydaje mi się, że to już też widzę to w swoich środowiskach powoli, w swoich, właśnie u swoich rówieśników, że jakby istnieje coraz większa świadomość odnośnie tego, jak bardzo alkohol też jest dla nas szkodliwy, bo fakt, że jest tak powszechnie dostępny, nie znaczy, że jest dla nas w stu procentach zdrowy. E, alkohol przecież odpowiada za wszelkiego rodzaju choroby serca, nerek, czy to też właśnie wątroby, odpowiada za, zwłaszcza na tak młodym, w tak młodym wieku, jak okres między powiedzmy piętnastym a osiemnastym rokiem życia, za zaburzenie procesów myślowych, sprawia, że dzieci gorzej łączą fakty, trudniej im się myśli, trudniej im się rozwija, zaburza ich cały rozwój oraz też wpływa na to, że zaburzona jest, yy, zaburzona jest nasza faza snu, faza R E M.
Mhm.
I nawet pomimo złudnego poczucia, że się wyspaliśmy, w rzeczywistości tak się nie wyspaliśmy, to myślenie nasze, to funkcjonowanie dnia następnego jest gorsze. Plus fakt, który mam wrażenie też nie wybrzmiewa jakoś głęboko, jakoś donośnie w opinii publicznej, jest to, że alkohol jest stawiany wśród jednych z najbardziej uzależniających substancji na świecie. Jest w zestawieniu obok takich narkotyków, jak, w sensie narkotyków, no jak środki nasenne niektóre, jak mefedron, no o kokainie, o kokainie nie mówiąc, bo często kokaina to jest ten poziom odniesienia po prostu do innych substancji.
Mhm.
I heroina. No jakby to są takie dwa najbardziej uzależniające, a reszta właśnie tam alkohol też jest w tym zestawieniu powiedzmy tych top pięć najbardziej uzależniających substancji. Więc wydaje mi się, że po prostu uzmysławianie naszemu społeczeństwu, zwłaszcza na tym wczesnym etapie i ewentualnie wprowadzanie sklepów e, sprzedających alkohol, tak jak jest to w krajach skandynawskich, że nie jest on powszechnie dostępny w każdym supermarkecie, tylko są określone sklepy, które go sprzedają, mogłoby ewentualnie wpłynąć trochę na zredukowanie tych.
Mhm. No, ewentualna prohibicja jeszcze, tak, godzinowe może jakieś ograniczenie.
Tak. Tak. Nawet u mnie ostatnio w mieście wprowadzili. <laughs> Została wprowadzona.
No właśnie. Dobrze, Maćku, w takim razie bardzo Ci dziękuję za udział w dzisiejszym nagraniu. Niezwykle miło mi było Ciebie gościć.
Również dziękuję bardzo.